Witam serdecznie. 1980 rok, Malta. Kasparow ma już 17 lat. Ktoś nie mówi, że był dzieckiem, bo to jest olimpiada szachowa. I on w reprezentacji kraju Rad grał, o ile dobrze pamiętam, na szóstej szachownicy, czyli drugiej rezerwowej. Czyli jak wchodził do gry, grał na czwartej szachownicy. Jego zawodnikiem jest Bułgar Georgiew. Tam Kasparow zrobił jakiś obłędnie wysoki wynik, nie pamiętam. Jednakże tutaj przeciwnikiem jest Krum Georgiew, nie mylić z Kiryłem. Kirył był jeszcze silniejszy od Kruma. I chłopaki sobie grają, więc to Kasparow już uznany jako ten, który reprezentuje kraj Rad, czyli szósta szachownica kraju Rad. Wybitny szachista. Kasparow gra obronę sycylijską. Wariant Najdorfa. I tu Georgiew gra najbardziej pryncypialny wariant. F4. Tu można grać, wiadomo, że hetman B6 można grać, co ja z powodzeniem grałem. Hetman C7, tak jak Fischer grywał. Ale nieszczęście jego polega na tym, że w ramach socjalistycznego podziału pracy Bułgarzy mieli właśnie wariant Najdorfa w sycylijskiej. Rumuni mieli Scheveningen, Czesi mieli Scheveningen, a Bułgarzy mieli Najdorfa. Nie pamiętam w tej chwili, co mieli Węgrzy. Natomiast Węgrzy i Czesi mieli obronę Grunfelda. No dobra. Czesi w sensie Czechosłowacy, bo teraz są dwa państwa. Główny wariant hetman F3. Jak widzimy, to można było się daleko przygotować. Kto dalej, ten dalej. Musieli mieć jakieś partie Kasparowa Bułgarzy. W długą. B4. Ostro chłopak gra. Ostro, ale to nie jest złe. Tutaj są dwie koncepcje. Można zbić na F6. Zresztą można zagrać skoczek A4, bardzo dobry ruch. Kto to widział? Ja ten wariant wyanalizowałem. Z 20 godzin analizy w filmach. W zakładce Teoria debiutów. Proszę sobie znaleźć.
Uderza E5. Kasparow chyba się tego nie spodziewał. Prędzej się skoczek A4, skoczek D5. E5 to jest taki cios między oczy, chociaż to nie jest żaden kokos. Bo on tu patrzy na wieżę, to jest taki normalny wariant. Goniec B7 i teraz go strzelił między oczy. Proszę bardzo. Hop, jak? No wisi hetman. Bicie na D6 nie jest dobre. Hetman E3. Proszę bardzo. Tu czy tu? Tu czy tu? No. No właśnie, tu czy tu. A proszę bardzo. Krum Georgiew. Bez żadnych strachów, bez żadnych zahamowań. Ofiaruje konisia. Czas normalnie to się bije za piona, a tu on ofiarowuje za friko. Poprawia gońcem. Cała figura mniej. Bo normalnie ten skoczek bije na D6 tam, tu. Najlepszy ruch. Chociaż skoczek BD7 było lepsze. I co teraz? Krum Georgiew. Proszę bardzo. Proszę, proszę. To było poza zasięgiem programów. Poza zasięgiem programów. Jakby powiedział Jacek Bogusław Bednarski, typowa ofiara przeciwko sycylijskiej. Więc trzeba coś zrobić. Trzeba go wziąć. No i tu jest słabość.
Tu zwracam uwagę, że jak damy szachutka, nie można się gońcem zasłonić, bo jest Maciuś, a skoczek nie może odejść, bo jest związany. Spust. To się mówi spust. A jak się potwierdza spust? No król idzie. Proszę bardzo. Goniec D5. Król idzie. Król poszedł. Oj, Kasparow musiał być wściekły. Proszę, sam tak jak on trafiał w debiucie, tak został trafiony. I prujemy Kasparowa. Prujemy Kasparowa. Prujmy Kasparowa. Jak to się mówi, po przekątnej. Jak nie będzie dzieci i cenzura nie będzie widziała, to opowiem, jak to się robi po przekątnej. Lepiej będzie wzdłuż przekątnej. Wzdłuż przekątnej, bo poprawię sobie fryzurę. Żona nie zauważyła, że byłem u fryzjera. Ale ona była przedwczoraj, też nie zauważyła, więc jest remi. No trzeba rozwalić króla. To jest takie proste. Rozwalić to, odsłonić króla. No F5. F5, ten pion nie ma w ogóle znaczenia. Król jest rozkraczony. Na skoczek E5 byłoby tu kuku. Jak król G6, to hetman G3 musi być mat. Jak król tu, to można różnie wykończyć, ale na przykład E7 kończy. Nie można bić hetmanem. Pan Szachuś. Zasłona konikiem taka sobie, król po królu. Idzie wieża, więc król nie idzie, zresztą w lewo nie może iść, trzeba się zasłonić konikiem. Teraz goniec jest przywiązany, bo chroni pole E8. Goniec E7. Nie można grać hetman bije E7, bo jest niebronione. Więc skoczek E5. No, zagrał goniec E4 Kasparow. No to co? Dobijamy Kasparowa. F. No wiadomo, że na G6. Ten ruch bezpłciowy goniec wisi dodatkowo.
Hop! I to jest bateryjka. To jest bateria, nie tak jak ten młody człowiek w tej czy innej czapce mówi, jak to dwie figury atakują. To jest bateryjka. Pion pójdzie do przodu, pion zbije i skasuje. Proszę, hop! Ale ten Kasparow te szachy gra. Tu wszystko wygrywa, bici na D6 wygrywa. Se wziął, dlaczego ma nie wziąć? Wydaje się, że mają przewagę, dwa skoczki za gońca i dwa piony, ale to nie koniec. Za trzy. Patrzcie, za trzy. Znowu Kasparow dostaje między oczy. I białe mają. Wszystko się wyrównało. W pionkach się wyrównało, ale gońce szaleją. Ta wieża nie gra, ta wieża nie gra, skoczek nie ma ruchu. Oj, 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 wyszedł. Nagle się sypie, piona nie ma. Piony na dwóch skrzydłach, więc gońce są lepsze. Pionka A, szczególnie bez wież, będzie się wygrywało. Wieża A5, oj, oj, oj. Nie chce się, powinien się poddać, ale to jest mecz drużynowy, miniatura. Miniaturę przegrał, zwrócił, proszę, o. O! Pan Szachuś, proszę, jak pięknie gra. Ale zakombinował. No ale goniec jest lepszy od skoczka i piona dalej nie ma. I proszę bardzo. I wieża C5. Tutaj goniec technicznie względem konia stoi. To oczywiście można zbić, ale po co? Idziemy królem. Król prowadzi piona wolnego. Wolny pion powstaje z przewagi pionkowej na szyld. Są dwa przeciwko jednemu. Dwa to jest więcej, to jest przewaga. Wieża F8. Goniec D4. Nie puszcza wieży na dwójkę, gdzie ona by chciała. Pan Szachuś. I na dwóch, na tego i na tego. I wziął. I Kasparow wciąż się nie poddaje. Bo teraz ma szaszkę, ale król C1 nie może tego bić, bo te dwa pójdą. Nie wiadomo, po co on to gra. Teraz wieża musi się cofnąć. A3, goniec broniony. Nie wiadomo, po co on to gra, no ale gra. Jeszcze jeden pan Szachuś. Na konika. A jeszcze Kasparow twardy, patrzcie, jaki ten Kasparow twardy zawodnik. Goniec C3. Piona wziął.
Wieża broni, odcina króla. Wszystko co potrzeba. Król B3. Tutaj szaszka damy odrzucającego. No nie dał dać szaszka. No to wieża D7. Tu damy, teraz zagramy, a potem damy szaszkę i zabierzemy wieżę. O, wieża D2. Wieża G2. Tu jest szaszek, wisi pion. Można zbić. Ale król A2 wygrywa prościej. No, ten róg jest trochę zły, ale dla gońca to nie ma znaczenia. Skoczek F5. No i goniec broni piona, a ten wisi. Goniec broni piona, a ten wisi. No tiu. No goniec G3, już nic nie wisi. Goniec broni piona, blokuje piona. Skoczek C6. Nie wiadomo po co on to gra, ale walczy jak lew. A młody, pierwszy raz na olimpiadzie. No i spokojny król A3. Szaszek niegroźny. Pionki na białych. Jeszcze jeden pan szachuś. Wieża C5. Teraz to już będzie groziło zbicie konika i piony będą szły. No ale można jeszcze pociągnąć przed biciem. Można podciągnąć przed biciem. Tu Kasparow wyczuł, że już grozi bicie. Siatkę matową kombinuje. Przesłona wieży. O. Konik ograniczony. Pan szachuś. I król prowadzi piony. I B5, i tu A6. Tego Kasparow nie chciał grać już. No trudno mu się dziwić. No mógł skoczkiem na piona najść. Ale po B5 mógł piona wziąć. Ale po B6 lub A6. A tu nawet wieża C2 wygrywa, więc on to co on tu mógł? Chce naskoczyć. Także to jest bardzo piękna partia. <clears throat> Kasparow, proszę, ma wartość teoretyczną. Trafili Kasparowa w debiucie, w jego koronnym debiucie. W koronnym wariancie z Najdorfa, naszego rodaka. O.
Można grać G4, można grać różnie. Najbardziej ostra kontynuacja. Proszę, ofiara konika. I nagle pole E7 jest trudne do obrony. Tego pola nie ma jak bronić, bo jak tutaj można ktoś powie goniec D5, to goniec dostanie w ucho i Maciuś. A, dla Dawidka, proszę Dawidku. No to hop z tej strony musiał oddać figurę. Klasyczna przewaga pary gońców i pion więcej, piony asymetryczne. Kasparow robi kombinację, bo jeszcze nie zrobił, ale ma tam wieżę w rogu. Bez piona. Nie wiadomo po co gra, dla drużyny gra. Drużyna odfajkowała Harry. No i król idzie prowadzić piona tam. Nie dajemy. Dwa piony więcej. Nie wiadomo. I tu technicznie go. W zasadzie tu nie ma co kombinować, bo Kasparow robi naskoki, a ten te naskoki obala i powolutku, planową prowadzi operację. Dwa piony więcej. No, wygłupia się Kasparow. By się denerwował, gdyby miał taką przewagę, że ktoś z nim chce grać. Dziękuję za uwagę.